Czekaj, powtórz, co w ogóle mam ci dać. No, no dawaj, no, czytałem jestem. No, co ci mam dać?
Skarmory.
Coś jeszcze?
Skarmory moje, które...
No jak, moje.
Najważniejsze jest na razie skarmory, które ci dałem. Miałeś mi je zrobić i oddać.
Poproś. Nie, nie, poproś. Taka fajna satunia. Nie no. Ciekawe ile by to się, to, ile, ciekawe ile ktoś by, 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 by za nią coś dał. Ciekawi mnie. O.
A, i Lucario miałeś mi ogarnąć. O.
No, to dwa razy. Czemu są pokebole? Niby.
No skąd? No skąd są, no? No bo ktoś może pomyślał, żeby zrobić jedną skrzynkę na nie, poza tym...
Po chuj.
Nie wiem, bo zrobiłem już ją, to zobaczyłem, jak działa.
No, czekam. Mm, hmm, hmm, hmm.
Shiny, pozdro. Na, na, Nalik. Shiny, pozdro.
O, ładny. Masz, no, fajny. Pierwszy twój shiny. Yo. Ja.
Oryginalny Shiny, no, pierwszy.
Ja. Giga.
Zadam mu coś z tym mogę? Oczywiście, że tak. Już? <laughs> Nacieszyłeś się, kurwa. Nie wiem, na chuj ci ten w ogóle Zigzor, ale...
Zigzagu, nie, twój, twój stary Zigzor.
Gdzie ja Shiny dawałem? A tu. Dajesz czy nie?
Poproś.
Nie ma chuja.
<laughs> Trudno.
Czy... On jest pod specjalny, kurwa. Nie, pod...
Kombinuj.
Ach,
Ale to boli, że nie możesz. No pa, awczę sobie w jednym miejscu. O Jezu, boli mnie, ale mnie to boli. Ojejuniu. Ojejuniu. Uteczeć. Kurwa, czekaj. G T S Skarmory. Kar... <gasps> O, jaki ładny! Shiny!
Dobra, teraz tak. Robimy to, robimy to. Robimy siam to. I teraz tak. Mm, widzowie, co by tu porobić? Pokédex. No ten się obraził, chyba się nie odzywa. Gdzie on jest? Aha, że mnie wywalili z kanału? Taki jest właśnie.
Lepiej szybko dołączaj na event, bo za sekundę się startuje druga runda.
Event.
Event, a później splifa. I join, spliff join. Nie najgorszy ten twój ten funk. Tak, to jest funk? Remix funk. Not bad.
Jaki funk?
Nie, to co ty słuchasz. Puściłem se.
Number one, czy co? Ale co ja słucham?
To co masz puszczone. No masz aktywności pokazane. Montaż, y, dem, y, Melodia Evolution for D J Duda.
Ale co ja mam puszczone? Nie rozumiem, co się chodzi całkowicie. W, w, nie wiem.
Spotify. Spotify. O, siema, za tobą stoję.
Ale ja nie mam żadnego Spotify'a włączonego.
To masz normalnie jako aktywność.
To beka w sumie. A i, i, i co ja to mam puszczone na niby, na, na tym?
Już ci pokazuję.
Na Spotify. Mam jakiegoś next, coś tam. Montage, Melody, a ten... <laughs> Też...
O, śnieg rozjebali.
Beka.
Ale szczerze, nie najgorsze jest.
No to jest do ćwiczeń głównie, ja to sobie puszczam, takie, takie muzyki.
Do jakich ćwiczeń?
Na sztandze, na płaskiej, na innych dziadostwach.
Ile robisz na płaskiej?
Ja? sto dziesięć.
O, no to wciskasz mnie prawie, <laughs> można tak powiedzieć.
<laughs>
<laughs>
W przysiadzie sto dwadzieścia, bo nie robię nóg tak często.
No to ponad już. A na przykład na tej należącej,
No to należące, no to...
na suwnicy, suwnica.
Na suwnicy no to czterysta kilo.
Co leżysz i... Tylko? Ile ty masz lat, przypomnij? dwadzieścia dwa. Ile ważysz?
dziewięćdziesiąt.
Nie, to czterysta, to jak ciągle robisz coś, to nie jest źle.
I tak nie walę max. Po co ja mam? Ja, ja nie rozwijam w ogóle no, tej dolnej partii. Ja mam wyjebane w tą dolną partię. Ja robię ją tak, żeby sobie poczuć, żeby nie było jakby tego. U góry.
A, tu żeś se sko- Nie, czekaj.
No, tam u góry jestem.
Z samej góry?
Mhm.
Tu, tu cię tyle osób?
Tak. No szukaj mnie. O, kurwa.
Zrobię.
Spadłeś poziom, czy nie?
Nie?
Na sa- dalej na samej górze?
Ta.
Nie, nie ma cię na samej górze już.
No jak? Jestem.
Pierdolisz.
No, nie, biegam tu przecież, nie widzisz mnie? Może się, mo, może się skin nie podobał.
Czekaj, ja zobaczę.
Nie wiem.
Czy ty się nie zjebałeś przede mną przypadkiem?
Przed tobą nigdy.
Oczywiście, że przede mną, żeś się wyjebał. I to jeszcze ile osób do chuja.
<laughs> Dobra, na chatę, nie ma co. Potem będziemy mieli tego.
<laughs> Po evencie dostaniesz pointy.
Potem będziemy mieli dodatkowe rzeczy. Tak. Standardowo pięć. I potem z tych event, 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 event shopów można mieć to.
Dobra, dajesz?
Poproś.
Chodź, mam trade'a. Mam takiego pięknego z taką wielką mordą jak ty. <laughs> Do robienia kały, pa.
Specjal. Właśnie to od ciebie widzę.
On wygląda jak ty, o, pa. Z taką wielką mordą.
Nie. Bardziej ty.
Lachę ciągniesz, kurwa, lachociąg. Odbyt rozepchany, kurwa.
Mm, no, no dawaj, no jeszcze wyzywaj, ciekawe czy to w ogóle dostaniesz coś. Ciekawy jestem. A powiedziałem.
O! I dostałem, pa.
Co dostałeś? Pochwal się. O dawaj, no pochwal się.
No masz, widzisz.
Przestań, kurwa, jakiegoś psa. Dostałeś siebie.
Ty w ogóle minkę tutaj ma. Widziałeś tam tą minkę? Ma taką z tych włosów?
Tą minkę. No coś tam ma.
No jak spojrzysz od góry, to wygląda jak minka, kurwa.
O, żółwika, bo żółwika. Ach, tam te moje poki. No to Lucario się chujowo robi strasznie. Ten H P, ten speed jebany.
No, mam prawie setkę. Chcesz akcję? Jedno?
Mam.
Jakie?
Mam setkę.
Akcję?
Mhm. Przecież, przecież, przecież też, też robiłem, to już dawno. Przecież nawet ja ci dawałem tą, tą jakąś tą jedną z wielu baz. Która tam miała prawie wszystkie.
Czemu ty mi jej, kurwa, od razu nie dałeś?
Żebyś się pomęczył.
A chuj ja robię. <laughs> O pierdolę, jeszcze mnie...
Tak.
O za dziwka.
Rób, rób. Nie ma, nie ma, kurwa. Się myśli, że kurwa będziesz...
A ja, ja zrobiłem mu tyrki, jeszcze dałem mu za trzy łącznie.
Tyrki mi robiłeś, przestań, to ja nawet kasy sobie nie widziałem. I co ty mi robiłeś? Ty dałeś mi jedno tyrka. Kuźwa, przestań, to się nawet nie odzywaj. Się nie kompromituj.
<laughs>
Naprawdę. Tutaj tylko zrobiłeś tyrka, bo dałem ci gibla, to to... To to w temacie.
Mua.
G T S.
No, dawaj.
Search. Dawaj, dawaj, ładne takie sos, takie wiecie, ładne sos soczyste. Pokazuj, powiedz.
Lecimy sobie do, do Tit Clovera, bo w sumie czemu nie? Wbił na serwer, napisałem do niego. The make home. At my home. Tutaj home. Tutaj set home. Mm, Clover. Kuźwa. Mam za dużo set home'ów. Czytajcie. Jak to się pisało? Nie set, tylko... Bo delete, delete, delete. Delete home. Kuźwa, jakie mam home w ogóle, już nie pamiętam. End home, Lunala, Sold, ultra, ultrasy, o ultrasy wypierdolę. D E. Home, ult, ultrasy. Home, bro, y, Clover. Fuck. Set. Home, bro, Clover. Fuck. <laughs> Clover. You can hear me. Why? No fuck! Czemu nie mogę? Home. Chwila. Home. Wait a fucking minute. E, Dwójeczka. Czemu co to dwójeczka dodawała? Co on tam w ogóle ma za poki? Co on tam ma jeszcze? Nic to nie ma. Czemu tu mam w ogóle dwójkę wjebaną? Nie rozumiem. Czekajcie widzowie. Set home. Muszę delete home. I dwa wyjebać. Tepać się znowu do Tit Clovera. Accept. Dawaj, wbijaj mnie. Sekundka, powinien się tepnąć. Ale mnie łeb boli. Co on tam ma ciekawego? W sumie Electivire'a ma. W sumie ciekawe, że ma dwa Electivire'y w ogóle, ty! Fajne te Electivire'y. Ten metal jest bardzo ładny jest moim zdaniem, no. Dobra. Teraz tak. Set home, bro. Fuck!
Słuchajcie. Wyjdę sobie po prostu tędy, myślę, będzie dobrze. Bo o tym wiem, że on o tym nie wie, ale ja o tym wiem. Dobra. I teraz zrobimy set bro, bro home, set this. No i zajebiście. Co on tam pozna gdzieś sobie. Wow. Wow. O, nie mogę, mam dość dzisiaj, szczerze powiedziawszy, już trochę już głowa boli. O! Coś muszę leave, leave, party, i teraz leave. Mam dość. Ja zmęczony kuźwa jestem. Ty, w sumie czemu ma dwa armory? Ma taki, już wspomniałem coś o tym. A.
Mam dość, naprawdę mam dość. Czekajcie, bo on zaraz mnie wywali do jakiegoś dungeona. Ja nie mam żadnego pota dobrego pod to. Niech będzie to. To może nie. Nie będzie. Może nie to. Może to będzie i niestety to na przykład będzie. Ja nie mam nic też takiego ciekawszego nie ukrywając. Od nasze Lucario kochane. O, tu mamy fajny Lucario dziewięć siedem. Jest naprawdę przyjemny. Jest naprawdę przyjemny. To boli mnie to rzeczywiście, że ona jest samiczką. I wyłącznie. To mam bardzo fajnego. No i tu mam bardzo fajnego. No ten. dziewięć siedem. No. Tylko on jest nawet lepszy niż to gówno. Mhm, to jest nawet lepszy niż to. Wait a minute, może mi się uda zero ogarnąć. To jest to. No to musi być, być, być właśnie tutaj w pełnej ewolucji niestety, kurwa. To mnie ojciec irytuje. Że musi być ready. Czekaj, co ready? Co kuźwa ready? Sekunda. Teraz home. Spawn. Czemu zawsze spawn? Inventory. Wait the fucking minute. Lucario niech się ewoluuje. Teraz home. Sweet home Alabama. No wziąłem do home, no powolutku. Two min minutes. Wait a second. Man. Fajny tam w sumie dostałem. Where is it as fucking Pokemon? Where is it as a fucking Guardians? Where, where, where? Ajajaj, gdzie jest to? A tam jest po lewej. O, nie. Prosto, mamy przecież po lewej, dobra. Mam nadzieję, że się uda. Po dungeonie nic tam nie trafiło. Więc co? Walimy trochę w G T S-a i kupujemy.
Okay.
Zakupków zrobiliśmy i mamy.
eleven one for some reason is perfect. Wait. Okay, half perfect. Okay.
<laughs>
Now my Mimikyu. We will evolve more Pokemon or
Bullshit.
You want about the Mimikyu and the Pennywise.
Kuźwa, shiny! Let's go! Shiny!
Trzeci raz nie powiem.
Jest. To co, normalnie. Twój team ogarnięty. Starmory jest. <laughs> Jeszcze brakuje Lucario.
To.
Kurwa, stąd rary? O kuźwa! Ty, ja ją chyba kupuję. Fuck!
To.
Młody, wiesz co robi? Yy, Snivy kontrary? Czy nie wiesz?
Nie.
No to się możesz dowiedzieć. Ale twój Pokémon nie ma kontrary. Twój Snivy. Czekaj, czyli to jest twoja kontra na Pokémony? Aha, ale ty chcesz Snivy i tą, tą drugą, no to to nie jest ta druga. Nie. Ja już sam nie wiem, co ty kombinujesz.
O, o!
Dużo możliwości.
Mega ewolucje wszystkie znalazłem. Typa, który sprzedaje wszystkie mega ewolucje. Na stoku ma wszystko.
Za ile?
Wow.
Ty po co ja miałem?
Mam to gdzieś.
Pod Rocky Helmet, czy pod co miałem go robić?
Tego? Yy, chyba pod... Ale ty masz już opisane do ile to, to co tam potrzebujesz. Masz tam na
Ja wiem, ale nie pamiętam pod co on miał być, bo nie mamy zapisanego tego na privie.
Jest! Masz na privie. Masz, masz wszystko ładnie opisane.
Gdzie? Gdzie?
No góry ma.
I mój piękniutki nowy.
No to nie jest nowy, to jest to, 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 to jest i wyłącznie redesign Pokemona, który już był.
Fajne.
A wracając do paradoksów, wystaw to jeszcze raz.
Ja muszę go zamienić.
No to zamienię, zamienię. Te Pokemony nie...
Masz.
Marek is back. No, no, no.
Dobra. Dobra. Aktor, dobra, jeszcze raz.
Co?
Zadaj pytanie. Pytanie zadaj ponownie.
Nie, nie ma szans. Ja nie będę, nie chcę do YouTube'a trafiać. Nie.
Ale to nie trafisz na YouTube'a.
Nie.
On, on to pod cele naukowo robi.
Dawaj, szybko.
Dlaczego to nie ma płci? X tych.
A no to było chujowe. A powiem tak.
Dobra, panie Xstilu, ukośnik dziadku, czemu ten Pokémon nie ma płci jak wszystkie inne?
Przestańcie idioci, kurwa, bo to jest stworzony potem, to jest Pokémon stworzony przez komputer. To nie jest stworzony Pokémon przez e, generację, e, przez geny, przez po inne Pokémony, tylko głównie przez komputer.
O!
Z fabuły określonej w nowej generacji Pokémonów, czyli chyba Galar, kurwa?
Okej, jakie to jest brzydkie.
No bo jest to brzydkie, bo to jest ogółem, to jest komputerowa wersja prehistorycznego Misdreavusa. Bo...
Paweł, ty wyskoczyłeś nagle, że mam kupić Rockidiego.
Coś.
No tak, <laughs> no a ty to podłapałeś i tyle. Bo chciałeś latającego Pokemona, to ci powiedziałem, kup latającego, no to to kupiłeś.
Ej, szampa pod smoczolodowy?
Yy, Smocze lodowy jest specjalny. Ten Pokémon jest... Inaczej, ja chciałem w ogóle sobie zrobić cały team Delta.
Bo właśnie jest za, oś- jest za sto tysięcy, ale osiemdziesiąt cztery procent.
To nie, to się nie opłaca, tylko stuwa.
Jedyne co by... Tylko stuwa.
Dziewięć...
No jest ten. Na dole za osiemdziesiąt cztery. Co?
Piękny jest.
Jest Gible?
Ej, ładnie.
To jest Gible. To jest Delta Gible ogółem.